Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady dwudziestej siódmej Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Andrespol, zwołanej na wniosek pana wójta. Stwierdzam kworum, jest obecnych trzynastu radnych. Serdecznie witam na dzisiejszej sesji pana wójta, panią skarbnik, panią sekretarz, pana mecenasa. Witam wszystkich radnych. Na sekretarza dzisiejszych obrad wyznaczam radnego Tomasza Bojanowskiego. Państwo w materiałach otrzymali porządek na dzisiejszą sesję. Czy do tego porządku są jakieś uwagi? Nie widzę, w związku z tym, kto jest za przyjęciem porządku dzisiejszych obrad? Dziękuję bardzo. Chciałbym również powołać Komisję Uchwał i Wniosków. Do tej komisji chciałbym zaproponować radnego Kwietnia, radnego Turzyńskiego i radnego Bolesławskiego. Rozumiem, że radni wyrażają zgodę. Kto z Państwa jest za takim składem Komisji Uchwał i Wniosków? Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego, podejmowanie uchwał. Jako pierwsza byłaby uchwała dotycząca zmian w budżecie gminy Andrespol na rok dwa tysiące dwudziesty i bardzo proszę panią skarbnik.
Dziękuję. Proszę Państwa, uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Andrespol na dwa tysiące dwudziesty rok przewiduje zmiany w planie dochodów, w planie wydatków, w tabeli numer cztery, czyli w planie wydatków majątkowych oraz zmienia się zapis do, dotyczący ustalenia limitu zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek. I tutaj na finansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie osiem milionów sto tysięcy złotych, czyli yy, limit dotyczy tylko planowanego deficytu. I tak samo upoważnienie wójta do zaciągnięcia kredytów i pożyczek jest yy, upoważniony wójt do, na pokrycie planowanego deficytu do kwoty siedem milionów siedemset pięć tysięcy złotych. Jeśli chodzi o y, załącznik numer jeden, czyli plan dochodów, tutaj jedna zmiana, wprowadza się do rozdziału siedemset pięćdziesiąt osiem zero jeden subwencji oświatowej kwotę czterdzieści cztery tysiące czterysta trzy złote przyznane z rezerwy właśnie tej subwencji na wyposażenie sal przyrodniczych w szkole podstawowej w Justynowie. Natomiast w wydatkach tutaj mamy trzy zmiany. Wprowadza się nowe zadanie O Z E w gminie Andrespol z wydatkami, z planem wydatków w wysokości czterdzieści tysięcy złotych na wykonanie wniosku aplikacyjnego oraz studium wykonalności paneli fotowoltaicznych oraz programu funkcjonalno-użytkowego oraz weryfikacji złożonych deklaracji przez mieszkańców gminy Andrespol. To czterdzieści tysięcy zostaje przeniesione z planu wydatków dotyczących modernizacji dróg gminnych, czyli z rozdziału sześćset szesnaście, paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt. I ostatnia zmiana, paragraf, rozdział osiemset jeden zero jeden, paragraf cztery dwieście dziesięć. Tutaj zwiększenie wydatków właśnie z tej subwencji, z rezerwy subwencji oświatowej czterdzieści cztery tysiące czterysta trzy złote, właśnie tak jak mówiłam, na zakupy związane z pomocami dydaktycznymi dla szkoły podstawowej w Justynowie. I w związku z tymi zmianami tabela numer cztery, czyli plan wydatków majątkowych i tutaj te dwie nasze zmiany majątkowe, czyli wprowadzenie nowego zadania w rozdziale czterysta dziewięćdziesiąt pięć, czyli O Z E w gminie Andrespol czterdzieści tysięcy i zmniejszenie modernizacji dróg gminnych właśnie o to czterdzieści tysięcy, czyli plan wydatków na to zadanie wynosi siedemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset dwadzieścia złotych. Ogólny plan na wy-, wszystkie wydatki majątkowe nie uległ zmianie i wynosi dwadzieścia cztery miliony czterysta sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Uchwała ta była przedmiotem obrad Komisji Budżetowej. Poproszę o opinię.
Projekt tej uchwały był rozpatrywany na dzisiejszym posiedzeniu komisji. Uchwała była zaopiniowana na posiedzeniu.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy w temacie zmian w budżecie ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Jan Woźniak za. Sławomir Kwiecień, Tomasz Bojanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała dotyczy, jest to uchwała zmieniająca uchwałę numer czterdzieści pięć z dwudziestego października dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie utworzenia samorządowej jednostki organizacyjnej Centrum Usług Wspólnych Gminy Andrespol oraz nadania jej statutu. I były one zmieniane kolejnymi uchwały, uchwałami dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, dwudziestego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku i dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. I rozumiem, że tutaj pan wójt, bardzo proszę.
Zmiana jest krótka i prosta. Rozszerzamy kompetencje Centrum Usług Wspólnych, kompetencje i zakres obowiązków o prowadzenie obsługi administracyjnej jednostek, które on, on do tej pory obsługiwał, które ono do tej pory obsługiwało. Jako obsługę administracyjną to przede wszystkim nadzór nad obiektami, odpowiedzialność za ich stan techniczny, wszelkie przeglądy, jak również obsługa w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Również tą uchwałę opiniowała Komisja Budżetu. Poproszę o opinię.
Projekt tej uchwały był również omawiany dzisiaj i opinia była komisji pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś w tym temacie chciałby zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem przed chwilą omawianej uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bojanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do podjęcia kolejnej uchwały. Dotyczy to ustalenia opłat za ścieki bytowe dowożone wo- wozami asenizacyjnymi do gminnej oczyszczalni. Również pan wójt, tak?
Tak, proponujemy uchwałę, która była omawiana już na Komisji Budżetu około dwóch miesięcy temu w związku ze wzrastającymi kosztami pracy oczyszczalni, a szczególnie kosztami oczyszczenia ścieków dowożonych, które są ściekami zagęszczonymi. Proponujemy wzrost stawki jednostkowej za metr sześcienny przywożonych tam ścieków. Po podwyżce i tak ta stawka będzie, nie będzie wyższa niż tutaj w okolicach się stosuje. Będzie od nich, od sąsiednich gmin niższa. Dziękuję. Wchodzi w życie od września tego roku.
Dziękuję bardzo. Jak pan wójt wspomniał, również była ta uchwała omawiana na Komisji Budżetu. Proszę o opinię.
Projekt tej uchwały był omawiany dziesiątego czerwca na komisji i opinia komisji była pozytywna.
Czy są jakieś pytania co do tej uchwały? Jeżeli nie ma, kto jest za przyjęciem tej uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bojanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała przyjęta jednogłośnie.
Kolejna uchwała dotyczy również zmiany uchwały nr siedem z dnia dwunastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku z późniejszymi zmianami w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla terenu położonego w rejonie ulicy Głównej i Górnej w miejscowości Bedoń przy Kościele. I również pan wójt.
Jest to kolejna wersja wcześniej podjętej uchwały, w związku z tym, że obszaru ujętego w pierwotnie przyjętych założeniach nie da się w sposób bezkonfliktowy, a w sumie miało to służyć mieszkańcom, objąć planem zagospodarowania. Ograniczamy zakres tego planu dla tych, którzy są nim bezpośrednio zainteresowani i wyrażają zgodę na to. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Również ta uchwała była opiniowana na komisji. Poproszę o opinię.
Projekt był omówiony dzisiaj i opinia komisji pozytywna.
Czy w temacie tej uchwały ktoś chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bujanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała dotyczy zakupu od osób fizycznych udziału w działce gruntu położonych w Andrespolu. Teraz tylko przypomnę, że to dotyczy działki dziewięćdziesiąt pięć łamane przez pięćdziesiąt dwa o powierzchni dwieście siedemdziesiąt metrów. I pan wójt.
Proszę Państwa, cztery kolejne uchwały dotyczą zakupu udziałów w paskach gruntu, które składają się na ulicę Zdrojową w, Justyn-, w, w Andrespolu. Tutaj sytuacja jest bardzo złożona. Tak jak powiedziałem, ulica składa się z kilku części. Jedna część, jeden z tych pasków jest całościowo naszą własnością. Pozostałe są udziałami, są działkami, których udziały mają zarówno gmina, jak i osoby fizyczne, w niektórych tylko osoby fizyczne. Podejmujemy próbę uporządkowania tego. Kiedyś żeśmy już część udziałów kupili na wniosek jednej osoby. Teraz przyjmujemy uchwałę ogólnie mówiącą o tym, żeby sukcesywnie w miarę zgód właścicieli te udziały nabywać. No i w zasadzie, jeśli chodzi o omówienie wszystkich tych uchwał, To jest taka przyczyna ich podjęcia, natomiast one różnią się tylko między sobą numerami poszczególnych działek, jak i powierzchniami, które te działki posiadają. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Również ten problem był omawiany na Komisji Budżetu. Poproszę o opinię.
Projekt tej uchwały był omawiany dzisiaj na Komisji Budżetu i ponieważ głosowanie było jednocześnie na, na zakup tych udziałów dotyczących czterech działów, działek, ponieważ dotyczy to jednej ulicy i jednego właściwego tematu. I opinia komisji pozytywna we wszystkich czterech przypadkach.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy w tym temacie ktoś chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do podejmowania uchwał. Jako pierwsza byłaby uchwała zakupu od osób fizycznych udziału w działce gruntu położonej w Andrespolu. Zakupić na rzecz gminy Andrespol od osób fizycznych udziały w działce gruntu położonej w Andrespolu oznaczonej w ewidencji gruntu numerem dziewięćdziesiąt pięć przez pięćdziesiąt dwa o powierzchni dwieście siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Zakupione udziały w działce gruntu, o której mowa, przeznaczone będą pod drogę. Koszt nabycia nieruchomości oraz sporządzenia umów notarialnych pokryje gmina Andrespol z własnych środków budżetowych. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Andrespol. Uchwała niniejsza wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy w Andrespolu oraz Biuletynie Informacji Publicznej. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bojanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Wojciech Lubarski, o, nie ma, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała również dotyczy tego samego terenu i również zakupu od osób fizycznych udziału w działce gruntu położonej w Andrespolu. Dotyczy to działki dziewięćdziesiąt pięć przez pięćdziesiąt cztery o powierzchni tysiąc dziewięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Pozostałe paragrafy w tej uchwale są identyczne jak w poprzedniej, także przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bojanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała przyjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała dotyczy również zakupu od osób fizycznych udziału w działce gruntu położonej w Andrespolu. Jest to działka dziewięćdziesiąt pięć łamane przez sześćdziesiąt trzy o powierzchni stu czterdziestu metrów kwadratowych. Pozostałe paragrafy w tej uchwale są identyczne jak w poprzedniej. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bojanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I kolejna uchwała również dotyczy zakupu od osób fizycznych udziału w działce gruntu oznaczonej numerem dziewięćdziesiąt pięć przez osiem o powierzchni tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry kwadratowe. Pozostałe punkty są tak jak w poprzedniej. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Jan Woźniak za, Sławomir Kwiecień, Tomasz Bujanowski, Romuald Bulesowski, Lech Chojnacki, Wiesław Gabara, Paweł Garnys, Piotr Kisiel, Patrycja Melaniuk, Robert Sawicki, Jacek Stefaniak, Marian Turzyński, Andrzej Wiosna. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I szanowni Państwo, na tym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej dwudziestej siódmej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Andrespol. Zamykam dzisiejsze posiedzenie. Dziękuję za udział.